Dobra, siemanko, przeanalizujemy sobie, czy XTB jest bezpiecznym brokerem. Ostatnio pojawił się post kolesia, którego okradli na XTB, to znaczy hakerzy włamali mu się na konto. No i głównie dlatego, że nie miał two-factor authentication. Ale tak naprawdę czyja to jest wina? Czy to jest wina słabych zabezpieczeń XTB, czy to jest wina tego gościa? Dzisiaj sobie zrobimy małą analizę maklera XTB i zobaczymy, kto tutaj zawinił. Generalnie kolesiowi ukradli 150 koła i gościu zrobił to tak, że władował mu się na konto i po prostu robił transakcje, robił dużo transakcji kupna i sprzedaży tego samego aktywa, gdzie XTB zarobiło na tym 40 tysięcy złotych, a haker, w zasadzie to nie wiem, czy ten haker coś zarobił, być może tak, być może był po prostu drugą stroną transakcji. Ale generalnie jeżeli ktoś myślał, że pieniądze na XTB są bezpieczne, bo nie można wypłacić ich na swoje konto bankowe, no to właśnie to jest taka sytuacja. I nie jest to sytuacja jednostkowa. Generalnie tak, jeżeli nie masz autentykacji wieloskładnikowej, no to po prostu ktoś nie może ci wypłacić twoich pieniędzy, ale może całą twoją kasę przewalić. Więc tak naprawdę tobie to jest wszystko jedno. Pytanie, czy jest tutaj zysk dla hakera? No, najprawdopodobniej jest, jeżeli jest drugą stroną transakcji. Także tak, bez two-factor authentication możesz stracić pieniądze na XTB. To jest pierwsza rzecz. Więc tak, brak 2FA, możliwość utraty pieniędzy. Aktualnie większość banków i brokerów wymusza na nas uwierzytelnianie dwuskładnikowe. XTB tego nie robi. Tutaj jest mój pierwszy e-mail, który napisałem w 2021 roku, w styczniu do XTB. Czy jest uwierzytelnianie Two-Factor Authentication? Tutaj mam drugi e-mail, który napisałem do XTB w 2023 roku, a więc po 2 latach po napisaniu mojego pierwszego maila i dostałem informację, że nie mamy informacji, czy to będzie wprowadzone. Tutaj mamy XTB Intercom. Tutaj jeszcze jeden e-mail z 2021 roku, to była ta odpowiedź na pierwszego maila. Trwają prace nad wprowadzeniem 2FA. Zajęło im to ponad 3 lata, bo chyba w 24 czy nawet 25 roku dopiero to weszło. Pojawia się pytanie, czy to jest dużo roboty, żeby włączyć uwierzytelnianie dwuskładnikowe. Odpowiedź brzmi nie. Pisałem tego typu systemy i tak naprawdę dla takiej firmy jak XTB to nie jest wcale duży koszt. Dlaczego tego nie zrobili? Nie wiem, powiedzcie mi w komentarzu. Dobra, teraz kolejna rzecz. Czy moje pieniądze są bezpieczne w XTB? Jest kilka różnych scenariuszy.
Tu mamy taki przykład, gdzie mamy 10 tysięcy złotych w gotówce i jakieś akcje o wartości 50 tysięcy złotych. No i tak, XTB to nie jest bank, tylko broker, więc on działa na innych zasadach niż taki typowy bank. No i mamy takie różne scenariusze. Na przykład XTB ogłasza upadłość i po prostu, nie wiem, chce uciec z pieniędzmi, co się wtedy dzieje? Generalnie XTB nie trzyma naszych pieniędzy jakby na swoich kontach, tylko te środki pieniężne są segregowane i one są trzymane w bankach. Czyli XTB ma po prostu otwarte rachunki dla klienta i one należą do jakiegoś banku. No i ten bank należy do BFG, czyli do Funduszu Gwarancyjnego. Jeśli się okaże, że te pieniądze jakimś cudem zginęły, no to możemy odzyskać tylko 20 tysięcy euro z KDPW. Dobra, jak chodzi o akcje i ETF-y, to jest nasza własność. One nie wchodzą w masę upadłościową brokera i one są po prostu przetrzymywane na depozycie papierów wartościowych. Więc nasze akcje, nasze zainwestowane otrzymamy. Jeżeli bank upadnie, no to mamy z BFG 100 tysięcy euro, no ale powiedzmy to jest coś innego niż sprawdzenie bezpieczeństwa tego brokera. Czyli generalnie jeżeli mamy gotówkę na XTB i XTB po prostu nagle zniknie, no to możemy otrzymać rekompensatę tam w wysokości 20 tysięcy euro, jeżeli te pieniądze gdzieś zaginą, no ale generalnie one są na kontach banku, więc dostaniemy tą ochronę naszych aktywów. Jeżeli chodzi o akcje i ETF, no to one są trzymane na krajowym depozycie, więc też je odzyskamy. Oczywiście do określonych limitów. Upadek brokera, pieniądze nie powinny zginąć. Kolejna rzecz to jest taka, kiedy mamy włączone 2FA, czyli Two Factor Authentication, czyli uwierzytelnianie wieloskładnikowe, czyli to są po prostu SMS-y na telefon, czy tam na maila i tak dalej. W XTB to jest chyba tylko na telefon. No i widziałem wiele komentarzy, że ktoś mówił, że 2FA nie jest bezpieczne, bo można ci ukraść sesję i mówili o różnego typu atakach. To omówimy sobie, jak to wygląda w praktyce. Czy mając 2FA pieniądze są bezpieczne? I właściwie to wiele zależy od implementacji konkretnego brokera, bo jest wiele mechanizmów, które potrafią zapobiec utracie naszych pieniędzy. W ogóle jeżeli chodzi o właśnie przykład z tego wykopu, no to jeżeli nagle w ciągu jednego dnia ktoś tłucze dziesiątki tysięcy zapytań na sekundę, to znaczy konkretnie kupuje i sprzedaje, no to XTB nie ma nie ma warstwy ochrony dziwnych zachowań, czyli masy żądań na sekundę. Ktoś się tam zalogował w ogóle z jakiegoś dzikiego kraju, u tego gościa, więc można wywnioskować, że XTB nie ma warstwy ochrony logowania z innego kraju. Bez problemu ktoś z Filipin w domku z drewna może się zalogować i nie dostaniemy nawet powiadomienia mailowego o tej sytuacji. Wiele aplikacji w ogóle wyśle nam maila, że doszło do jakiegoś dziwnego logowania. Mieliście pewnie gdzieś na mailu, że ktoś, czy na czymś innym, że ktoś próbował z jakiegoś dziwnego kraju się zalogować na wasze konto. A nawet jeżeli to byliście wy na przykład na wakacjach, no to w niektórych instytucjach nawet jest tak, że bodajże niektóre banki, coś takiego widziałem, że dzwonią do ciebie, blokują ci konto i potrafią zadzwonić, czy to na pewno ty. XTB nie ma żadnej ochrony tego typu. Dobra, omówimy sobie takie ataki właśnie a propos 2FA, czy 2FA jest bezpieczne, no bo tak naprawdę w jaki sposób można wejść na konto, które jest zabezpieczone uwierzytelnianiem wieloskładnikowym. Widziałem komentarze tego typu, że ktoś może skopiować nasze dane sesji do swojej przeglądarki, czyli w jakiś sposób ukraść nam tutaj nasze wrażliwe dane sesji i jakby zrobić tak zwany atak session riding, czyli korzystanie po prostu z czyjejś sesji. No i po pierwsze pytanie, czy to jest w ogóle możliwe? Po drugie, czy XTB ma jakieś mechanizmy, które zabezpieczają, że jeżeli z innego IP zalogujemy się na tej samej sesji, to czy nas wyrzuci? Generalnie szanująca się aplikacja powinna wyrzucić taką sesję. Sprawdzimy, jak sobie radzi z tym XTB. Czyli tak, pierwsza rzecz, którą sprawdzimy, to jest, czy dane sesji są możliwe do wyciągnięcia przez złośliwy kod. Zalogujemy się do XTB i zobaczymy, jak to wygląda. Generalnie tak, rzeczy, które szukamy, mogłyby się znaleźć w Session Storage, ale jak widać nie ma tutaj nic ciekawego. Najprawdopodobniej rzeczy, których szukamy, są w cookiesach i tam powinny się znajdywać, dlatego że tutaj można zrobić cookiesy bezpieczne.
Generalnie cookiesy, które są takie bardzo wrażliwe, powinny być oznaczone HTTP only. Chodzi o to, że nie da się ich wyciągnąć kodem, czyli jeżeli uruchamiamy jakiś kod na stronie, który po prostu ktoś nam kazał wkleić, albo po prostu mamy zainfekowany komputer, czy weszliśmy na jakąś stronę i mamy do czynienia z atakiem typu XSS, to te cookiesy i tak będą bezpieczne, znaczy nie da się ich skopiować. Więc generalnie te rzeczy, których szukamy, to są cookiesy oznaczone HTTP only. Jeżeli są jakieś cookiesy, które nie są oznaczone HTTP only, no, a są wrażliwe, no to to byłby kolejna rzecz, która by świadczyła o słabej aplikacji. Dobra, generalnie chodzi o to w atakach typu XSS, że jeżeli przykleimy nasze cookiesy, które można otrzymać właśnie z JS-a, to z konsoli, no to teoretycznie taka osoba powinna się zalogować dokładnie na taką samą sesję jak ja. Zobaczymy, jak XTB reaguje na tego typu wydarzenie. Dobra, i teraz mamy taki sam cookie, zobaczmy, jak to wygląda w cookiesach. Mamy tutaj te same cookiesy. Co się stanie, jeżeli ja teraz się po prostu zaloguję? Dobra, jak widzimy, te rzeczy sprawdźmy. Dobra, jak widzimy, samo przekopiowanie tych cookiesów nie spowodowało, że zalogowałem się na czyjąś sesję, także nie jest to możliwe. Cookiesy po zmianie przeglądarki i uruchomieniu na tych samych cookies to jest niewystarczające. Dlatego, że są cookiesy HTTP only, a tak naprawdę być może jest jakiś mechanizm sprawdzający, czy te cookiesy logują się. Najprawdopodobniej jest po prostu mechanizm HTTP only, których nie da się skopiować. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że da się skopiować cookiesy HTTP only. Dobra, generalnie to ciastko kluczowe to jest prawdopodobnie to. To jest HTTP only, secure i jeszcze w ogóle strict. I to jeszcze jest na session. Jest najprawdopodobniej to jest po prostu ten session ID. No i do tego się nie można dostać przez kod JavaScript. Więc no, nie da się po prostu skopiować czyjejś sesji, przekopiowując ciasteczka. Można by teoretycznie, gdyby ktoś miał dostęp do przeglądarki tego użytkownika, dostać się do tego ciastka, ale jest to praktycznie niemożliwe, dlatego że no, trzeba by mieć po prostu zarutowaną przeglądarkę, trzeba by mieć po prostu jakiegoś wirusa ściągniętego na komputer, gdzie no dzisiaj nikt nie ściąga praktycznie, znaczy casuale nie ściągają po prostu zwykłego oprogramowania jakichś egzeków z internetu. Więc generalnie to jest niemożliwe, możemy tak założyć, żeby po prostu zrobić atak typu session riding.
Jest jeszcze jeden atak typu CSRF, czyli Cross-Site Request Forgery, oznacza coś takiego, że ktoś nam wysyła jakiś link w stylu kup aktywo i jakby my uruchamiamy w kontekście naszej sesji, nie? Więc wtedy jakby to zlecenie będzie wykonane. No ale tak naprawdę nie da się tego zrobić. Nie da się tego zrobić, dlatego że to są metody GET, a w HTTP każda akcja tutaj jest najprawdopodobniej postem. Bo generalnie jeżeli ktoś by napisał na jakimś getcie jakąś metodę, no to byłby to po prostu, no generalnie trzeba by zrobić taki dokładny audyt security, no ale kto wchodzi na jakieś głębokie linki z XTB? No nikt na coś takiego nie wchodzi. Więc o atakach tego typu możemy po prostu zapomnieć. Dobra, jeszcze jest jeden przypadek, czyli czy można złamać 2FA w inny sposób? I odpowiedź brzmi teoretycznie tak, ale jest to praktycznie niemożliwe, dlatego że no musiałoby to wyglądać w ten sposób, że załóżmy, że ktoś zna nasz login i hasło, no i teraz taka osoba loguje się do systemu, dostaje powiadomienie wpisz kod, nie? No i ty w tym momencie dostajesz wiadomość na telefon i musisz się zautentykować. No i tak naprawdę jedyna opcja jest taka, że no nie wiem, siedzicie razem w kawiarni i ktoś widzi, że logujesz się do XTB. No tak naprawdę nie jest możliwe złamanie tego typu zabezpieczenia, dlatego że no jedyna opcja jest taka, że ktoś by musiał znać po prostu ten kod z waszego telefonu. Są takie social ataki, że ktoś mówi, że o, jestem maklerem XTB, proszę mi podać ten kod, bo gdzieś tam się próbuję zalogować. I to jest praktycznie jedyna sytuacja, która może się zdarzyć. Ewentualnie kiedy siedzicie razem w kawiarni i ktoś widzi, że logujecie się do XTB i patrzy wam za pleców. No ale no, to jest też praktycznie niemożliwe. Więc o łamaniu 2FA można zapomnieć. Znaczy w sumie można jeszcze zrobić takie coś, że kiedy siedzicie w kawiarni, to ktoś po prostu wrzuca, czy na jakimś Wi-Fi, no to ktoś po prostu może wam wrzucić fejkową stronę XTB, gdzie po prostu będziecie się próbować zalogować. I to jest w zasadzie takie no, teoretycznie możliwe, że logujecie się i każą tam wam podać kod. No i druga osoba w tym samym momencie też się loguje, no i wy podajecie kod, który nie leci do XTB, tylko tak naprawdę na serwery tego gościa, no i on się loguje tym kodem. No ale tak naprawdę mamy takie coś jak właśnie kłódki. Kłódki są od tego, że kiedy wchodzisz na jakąś stronę, to wiesz, że logujesz się do tej strony. No oczywiście to też gdzieś tam można łamać na zasadzie fałszywych certyfikatów, no ale to już są takie hardkory, że no generalnie zasada jest taka, jeżeli chcesz wbić do brokera, to po prostu nie rób tego na publicznym Wi-Fi. Jest tam jakieś minimalne ryzyko.
Ale jeżeli po prostu nie logujesz się z jakichś publicznych Wi-Fi do swojego brokera, no to generalnie jest ok. Są jeszcze ataki tego typu, że ktoś może po prostu iść i przenieść wasz numer do... Znaczy iść po prostu do, nie wiem, do Playa i przenieść sobie numer i być jego posiadaczem, no ale ta osoba musiałaby znać wasz numer. Mogłaby sobie przenieść po prostu wasz numer na swoją kartę, no ale musiałaby znać wasz numer, no i raczej no, trzeba tam jakiś dowód pokazać i tak dalej, także to już są grube przestępstwa podszywania się pod kogoś. Także podsumowując, po prostu załóżcie sobie 2FA, a wszystko będzie spoko, no ale na pewno jeżeli chodzi o tę całą aferę, no to XTB też jest tutaj moim zdaniem współwinne, dlatego że no, szanujmy się, ale raczej taki szanujący się broker powinien mieć jakieś warstwy ochrony klientów, typu logowanie z dziwnych IP, typu dziwne zachowania sesji, no ale powiedzmy prawnie, no to jest to jednak wina użytkownika, no bo po prostu XTB nie ma obowiązku ochrony tych pieniędzy, zresztą zarobili na tym <laughs> chyba 40 tysięcy złotych, także no płakać nie będą. No, żartuję oczywiście, no ale to było na tyle i zapraszam na Finansową Pandę. Pozdrówki.